Wrócę do czasu, kiedy skończyłem studia, dołączyłem do biura projektowego i nasza koordynacja projektowa między różnymi biurami projektowymi wyglądała tak, że przyjeżdżali do nas raz na 2 tygodnie, siadaliśmy, nie było jeszcze pracy na jakichś wspólnych plikach, tylko na dużych wydrukach i rozmawialiśmy. I co jest lepszą komunikacją? Lepszą komunikacją mogłoby być po prostu wysyłanie do siebie maili zamiast przyjeżdżania do siebie. I tak, czy byłoby to lepsze? Ja uważam, że tak. I kiedy zostało to rozpromowane, to faktycznie uznaliśmy, że jest to dobra metoda. Następnie, co może być lepsze od tego? Tak naprawdę ludzie zauważyli, że no musimy to w jakiś sposób ustrukturyzować, mieć jakiś standard wymiany tych informacji. Dlatego powstały różne formatki, jak będziemy między sobą się komunikować, żeby każdy komunikował swoje potrzeby, swoje zapytania w podobny sposób. No i jest formatka, jest również prowadzona jakiś dziennik takich zapytań, które są omawiane na zebraniach. Czy jest to lepsze? Tak. Czy jesteśmy uczciwi względem siebie? Tak. Ale czy to jest najlepsze? No według mnie nie, bo obecnie myślę, że może być już coś lepszego. No możemy zastosować modele BIM. No dobrze, no to zrobimy print screen nie z PDF-u, tylko z modelu. Czy wykorzystaliśmy BIM? Tak, wykorzystaliśmy. Więc jeśli inwestor chciałby zastosowanie modeli BIM-owych do koordynacji projektowej? Tak, zastosowaliśmy. Mamy print screeny, wynik powinien być pozytywny, jest ok. No myślę, że jednak to będąc uczciwym samym ze sobą stwierdzamy, że może być coś lepszego. Moi przedmówcy omawiali już przykład otwartych formatów danych IFC, BCF, których ja osobiście jestem wielkim fanem i przy koordynacji projektowej zdecydowanie może pomóc taki format BCF. Jest to format, no, mogę tak powiedzieć, wewnętrzny BIM-owy, którym jest ustrukturyzowana informacja, do jakich ID elementów dotyczy tutaj zapytanie, jaki mamy komentarz i dodatkowo jakieś predefiniowane ustawienia. A jak nam to pozwala? To pozwala nam wykorzystać model BIM-owy jako nośnik informacji. Jest to otwarty format danych, dlatego taki plik BCF możemy otworzyć w wielu, wielu różnych popularnych przeglądarkach modeli BIM-owych, jak i przeglądarkach, jak i programach do edycji. I taka osoba, która chce zgłosić, po prostu chce zrobić zgłoszenie, zaznacza dane elementy, dodaje nowe zapytanie, wypełnia predefiniowane pola zgodnie z ustalonym procesem i zapisuje. Następnie zauważa przykładowo, że jest jakiś błąd modelowania. Tutaj nachodzą na siebie kolumny i tworzy zapytanie, czy te kolumny powinny zostać wykonane jako wzmocnienie konstrukcji, czy one są zdublowane, o co tutaj chodzi.
I powstaje plik BCF. Tu dla uproszczenia tylko dwa zgłoszenia. Oczywiście takich zgłoszeń powstaje bardzo, bardzo dużo. Koledzy z Mostostalu powiedzieli, że powstało 800 kolizji przy otrzymaniu finalnej części projektu wykonawczego. No to wysyłają 800 zapytań do projektanta. Ok. I czy to już jest coś, co jest, uważam, lepszym sposobem komunikacji? Tak. Osobiście teraz uważam, że gdyby polskie projekty stosowały taki proces, to byśmy byli, no myślę, dużo do przodu i niektóre kraje mogłyby się od nas uczyć.